Zapisałem nas na terapię, idziemy. Otwórz mi to, dzieciaku. Chronicie ją! Chronicie ją przede mną! Chronicie ją przede mną! Od jedynki do szóstki! Od jedynki do szóstki!
Pietruszka nie.
No dobra. No to w takim razie można powiedzieć, że <laughs> jesteśmy do, do, dogadani, nie?
No i widzisz, Pietruszka, jak prostą można było tutaj trafić do serduszka wafla. Troszkę się zaszmacić i od razu, proszę bardzo, jak się udało. Tylko troszeczkę. Taki delikatny zaszmacenie. Tyci, tyci.
Heidi, spokojnie, tak?
Tyci, no.
Pamiętaj, że mówisz o moim koledze Pietrusce, no już nie tego diabła.
Mm. Ale nie było tak źle.
Ja go bardzo lubię. Ja mu też pomagam.
Ale masz- Ej, ale powiem ci, Pietrucha, że masz ewidentnie jakąś tutaj... Pietrucha, czemu strzelasz, czemu masz broń i celujesz w Heidi?
Nie, no Pietruszka, to świry.
Nazwała mnie szmatą.
Nie, nie, w życiu.
Nazwała mnie szmatą.
Ej, ty mnie wczoraj pociąłeś trochę tak współudział, okej?
Nieważne.
Remis?
A powiedz mi, jak to jest, że ta e, twoja koleżanka wysyła mi karteczki miłego wieczoru, miłego dnia, pisze ze mną, kokietuje mnie.
Wafel?
No co ty robisz?
Ona taka jest.
A, czekaj, chodzi o wafelka?
Tak, chodzi o wafelka.
Słuchaj, kurwa!
A, no.
Dziewczynę kolegi podrywasz? Pietrucha byłaś.
Ale Ale, ale zaraz, zaraz, mi nie chodzi o podryw...
Pojebało cię, kurwa, Gamora?
Pojebało cię?
Ale
Najebało cię w tryby?
Pojebało cię, kurwa?
Ale nie, nie, nie. ale nie.
Pojebało cię, popierdoliło cię?
Dajcie mi dojść do słowa, bo ja nie skończyłem.
Popierdoliło cię?
Mi nie chodzi o podrywanie, tylko rozchodzi się o to, że to ona mnie podrywa, a na boku spotyka się ze starym dziadem zboczeniem. No.
Nie jestem zboczeńcem. Nie jestem
Nie, ją nazwałem zboczeńcem. Ją nazwałem zboczeńcem.
Nie jestem zboczeńcem.
No. Jest, po prostu nas kokietuje i manipuluje nami i próbuje nas skłócić i myślę, że to o to chodzi po prostu.
Nie, ja byłem dzisiaj z nią na randce, to nie chodzi o...
A ona przez telefon mi mówi, że ma wyjebane w siebie, nie?
Chodź.
Ona próbuje skłócić wszystkich.
Ona- ona jest
Nie, po prostu ci się wydaje.
Restauracja.
Zazdrościsz, zazdrościsz, boli go to, boli go to, boli go to.
Boli go twój związek z wafelkiem.
Wiedziałem, że go to boli. Wiedziałem, czułem.
Ty, Heidi, a ty jesteś spokrewniona z wafelkiem?
No ja ją traktuję jak moją siostrę, wiesz?
O kurwa, będziemy szwagrami!
Ja traktuję jak siorkę
Szwagier Pietrucha! Musisz Heidi doprowadzić do tego, żeby ona była z Pietruszką.
Tak? Myślisz, że, że to będzie dobry pomysł?
Cztery zestawy nam weź.
To będzie świetny pomysł. Musisz do tego doprowadzić, ja ją kocham.
To będzie zajebisty pomysł, przecież...
Ja- ja- Kocham ją, kocham
Kochasz ją?
O kurwa!
ją. Ja ją kocham.
I dobra, tego się nie spodziewałam.
Jak to się nie spodziewałeś? Przecież
Że on ją kocha?
Całym, całym sercem ją kocham.
człowieku, on, on jej uwu zrobił już tam jak...
Zaraz.
Otwórz mi te pierdolone drzwi.
A tam jest terapia, Pietrucha.
Wiem, otwórz mi. Otwórz, otwórz.
No.
Za, zapisałem nas na terapię.
Kisza, dlaczego?
Zapisałem nas na terapię. Idziemy.
Kisza! Kisza!
Wow. Au! Co ty odpierdalasz?
Kisza, dlaczego?
Kurwa!
Chodź, Pietrucha, idziemy już.
Zapis...
Terapię na górze. Pietrucha na górę, na górę. Na
No idę, idę. Ej! Co, co ty robisz? Wow, wow! Się odjebało!
A, ty masz rozmowę z Jackiem.
Tak chcę?
Załatwiamy.
Poczekaj, poczekaj, ważna sprawa.
O, halo. Ale długo to potrwa, bo my tu już mamy człowiek przygotowane wszystko, lokalizację ci wysłałem.
Spokojnie, załatwię tylko jedną sprawę.
Ja pierdolę.
A! Au! Gdzie ona jest? Stój! Czekaj! No nie!
Cisz tego cyberpunka, co tam się dzieje, kurwa?
Szukam wafelka, przez ciebie najebałeś, przez ciebie wszystko, kurwa, poszło się jebać, rozumiesz?
Ale, ale co przeze mnie, jak ja ci wszystko...
Zniszczyłeś mi życie.
Jak ja...
Gdzie jesteś?
ja wysła, wysłałem ci, lo, wysłałem ci lokalizację.
Obyś miał dobrą niespodziankę, bo mi zniszczyłeś życie.
Wysłałem ci lokalizację.
Jadę. Kurwiłem się.
Cześć, Pietrucha. Czemu?
Zniszczyli mi wszystko. Miałem się zakolegować z wafelkiem, a, a teraz mi się boi przez Gamorę.
Kto?
Rozumiecie? Boi się mnie, a ja przecież bym jej nic nie zrobił.
A, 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 a nie sądzisz, że to przez to White Party?
Zamknij się. White Party było super.
Yo! Ta, ta.
Dobra, przekonałem wszystkich do powrotu.
Dobra, a ja idę dalej szukać wafelka, rozumiecie?
Ona będzie, ona będzie wchodziła.
Dobrze, dobrze.
Odnajdę ją, <laughs> rozumiesz?
Ta.
Dobrze.
Ona jest pod kanapą, ona jest pod kanapą przecież.
Odnajdę ją. Tak?
Pod kanapą, nie widzisz, kurwa, stopa wystaje.
Ty, ej, dobra, ty jesteś, ty jesteś rozjebany, młody?
Co?
Wafelek!
Ty jesteś rozjebany?
Wafelek!
Słucham?
Wychodzimy! Wychodzimy!
Ale tu nie ma wafelka. Bardzo proszę wyjść z kliniki.
Powiedziałem, wychodzimy! Teraz!
Powiedziałam, proszę wyjść z kliniki, kurwa, w tym momencie.
Yo, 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 ej,
Jest pod kanapą, widzę.
Powiedziałam wyjść z kliniki.
nie, nie ma jej tam, nie ma jej tam, to tylko jej ubrania tam zostały.
I proszę przede mną nie klęczeć, proszę stąd wyjść. W tym momencie.
Ej!
Do widzenia.
Wracaj tu!
Gdzie on uciekł?
Dziadu, kurwa.
Nie, nie wypuszczę go.
Otwórz mi to.
Dziadu, ręce.
Nie ma takiej opcji.
Otwórz mi to, jakie ręce!
Ręce, dziadu, ręce, dziadu.
Łapy.
Ręce, dziadu.
Pierdolcie się!
Ogarnijcie się, ej, ale wy się oga- ja pierdolę, ogarnijcie się.
Ręce.
Otwórz mi to, dzieciaku!
Co mam kurwa zrobić, jak ty zrobić waflowi?
Otwórz mi to, dzieciaku, powiedziałem! Piki otwieraj!
A to ja jestem dzieciak, ja, jasne.
Na razie, frajerzy! Załóż mi to głośniej! Pierdol się! Au! To był żart! To był żart! To był żart! Kurwo. Kurwo. Pierdol się! A! Jebać was! Au!
No, no, no. No dobra, ja mam G P S zaraz wyślę, no jo. Wszystko dobrze? Powiedz mi o swoim problemie, stary. Może ci pomogę, może cię odwiozę na szpital, może wiesz, uda się coś z nią ogarnąć. Powiedz mi.
Mnie ciągle zabijają, ja, ja, ja nikogo nie zabiłem, mnie ciągle zabijają.
Co ty chciałeś od tej babeczki? Czy ty jesteś pojebany? Ty jesteś pojebany? Ty kurwa chamie. Powiedz mi o tej sytuacji z tą suką, bo widzisz, ja chciałem ci pomóc, stary, nie? Powiedziałem ci, gdzie jest.
Jasne, opowiem ci w takim razie. Siadaj i ci opowiem, chłopaku. Wszystko zaczęło się, kiedy ją pierwszy raz zobaczyłem.
No.
Można powiedzieć, że zakochałem się. Nie wiedziałem, że to będzie uczucie tak rosnące i doprowadzone do tego, do czego doprowadziło do dzisiaj. Pamiętam nasze pierwsze spotkanie, jak porwałem ją i zaprowadziłem do lasu.
Mhm. Mhm.
Niesamowita była, jak uciekała, jak krzyczała, żebym ją zostawił. Było to niesamowicie piękne. Niesamowicie piękne. Do dziś pamiętam jej krzyk, jak oblewałem ją wrzątkiem. <laughs> Ha, ha! Oblewałem ją wrzątkiem. <laughs> Ale coś nas poróżniło. Nie wiem dokładnie co, ale ona się mnie boi. Boi się mnie. Nie wiem dlaczego. Nigdy jej przecież nie chciałem zrobić krzywdy. Nie rozumiem tego.
Poczekaj chwilę, bo mi dzwonią.
Nie rozumiem tego.
Halo? Yy, zadzwoń się z Gepardem albo z Gepardem i przyjedź, no.
Gepard. A, kojarzę go. A, kiedyś na White Party opierdalał mi pałę.
No.
<laughs> Ale to nieważne w tej historii. Ważne jest to, że Wafelek, Wafel
Chcesz mieć konfrontację?
Nie chce już mieć ze mną kontaktu. Znowu ją muszę porywać na siłę. Dobija mnie to.
Poczekaj, jak do ciebie mówić?
Mów do mnie Pietruszka. Pietruszka złamane serce, bo takie mam.
Pietruszka. Chcesz może z nią konfrontację?
Sam nie wiem. Sam nie wiem. Sam nie wiem, czy w ogóle ma to sens jeszcze na tym etapie, którym się znajdujemy.
Halo? Na basenie jestem tu z tyłu, no.
Zabrałem ją na romantyczną randkę. Nawet dorzuciłem jej do drinka G H B. A ona? Ona olała to.
Kaczucha. siedem złotych siedemdziesiąt siedem groszy.
Jak mogła to zrobić, powiedz mi, co?
Właśnie nie wiem, jakbyś mi dał G H B, to bym kurwa dał ci dupy, stary.
Tej walki nie jeszcze w stanie wygrak pora się poddać sześć raz.
Gdyby to było takie łatwe. Gdyby wiedział, jak do niej dotrzeć. Sam już nie wiem. Sam nie wiem, czy w ogóle się do tego nadaje, czy... Hmm, czy jakaś kobieta w ogóle kiedykolwiek na mnie spojrzy. Nie wiem.
Jest problem, wiesz, przystojny jesteś, stary.
Ale mogę się domyślać. Jeżeli uda mi się ją spotkać, obiecuję ci.
No.
Porwę ją. Przykuję do kaloryfera. A później <laughs>
A zaprosisz mnie? Bo ja bym to pooglądał.
będę zwiększał stopnie. Od jedynki do szóstki. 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 I tak w kółko. Tak w kółko, rozumiesz? Nie! Ty tego nie rozumiesz!
Rozumiem, rozumiem.
Nie rozumiesz, co do niej czuję! Nie rozumiesz, co czuję do niej! Nie rozumiesz, że chciałbym ją oblewać wrzątkiem! Wy wszyscy tego nie rozumiecie!
Ja to rozumiem.
Bo ją chronicie! Chronicie ją! Chronicie ją przede mną!
Ja mam wyjebane, to jest jebana kurwa.
Chronicie ją przede mną! Jakim kurwa prawem, co?
To jest jebana kurwa.
Jakim kurwa prawem?
No.
Ona należy do mnie! Zaklepałem ją! Rozumiesz to? Zaklepałem ją! Ha!
Chcesz ją zdobyć?
Chciałbym. Chciałbym i zrobię wszystko. Zrobię wszystko, żeby ją zdobyć. Wszystko zrobię, żeby ją kurwa w końcu złapać i... A, kurwa! Sam wiesz jak jest! Sam wiesz jak jest! Ha, słuchajcie, wszystko zaczęło się od...
Wyłączaj się, kurwa, bo słucham.
Kiedy, jak już mówiłem, porwałem ją w lesie. Pamiętam, jak ją przykułem do drzewa.
No, to o, odpocznij. Uśmiechnij się przez mnie. Zostaniesz uśmiechnięta.
Ej, nie romansuj z nią, kurwo!
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Kur... Hej, romansowałeś z nią.
Nie romansowałem, nie romansowałem, zaproponowałem.
Słyszałem to. Nie, romansowałeś. Romansowałeś z nią. Słyszałem, romansowałeś z nią.
Ej, Pietruszka, to nie jest tak, jak myślisz. Kurwa, naprawdę.
No to, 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 co to był za tekst?
To, to nie wiem, tak, tak, tak powiedziałem, jest kobietą, kurwa, po prostu.
To romansowałeś z nią.
Nie romansowałem z nią, umówiłem się z nią.
Jak nie romansowałeś, jak romansowałeś. Słyszałem.
To była rozmowa czysto biznesowa na temat, e, będę jej dawał jutro korepetycję z psychologii, sam na sam. Znam się do psychologii. Już wiesz o tym, nie?
Zobaczymy.
Zwolnij, Pietruszka, Pietruszka, zwolnij.
Hmm.
Pietruszka, nie rób głupot. Nie rób głupot. Nie! Pietruszka, nie rób tego. Pietruszka, nie, wyłącz jej pipa. Wyłącz jej pipa. Słuchaj, uspokój się, nie rób tego. Nie rób tego. Nie! Pietruszka, no spokojnie, nie rób głupot.
Co ty zrobiłeś?
Pietruszka, no spokojnie.
Przyznaj się, że romansowałeś z nią.
Nie romansowałem z nią. To ona, to ona romansuje ze mną tak naprawdę. Podrywa mnie, ale mówi mi przez telefon, że nie może sobie pozwolić na naszą relację, bo ty ją zabijesz i planujemy się spotykać po kryjomu. Ale ja tego nie chcę, ona naciska. Zwolnij.
Nie.
Pietruszka. Zwolnij.
Nie.
Naprawdę, zwolnij, to nie ma sensu. Zabijesz nas.
A!
Pietruszka, nie.